Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj chciałbym pokazać, jak w łatwy sposób zrobić zatwory do uli. Warto obejrzeć ten filmik do końca, bo mam dla Was niespodziankę. Także oglądajcie. Na wstępie może powiem, co to i do czego służą zatwory. Według mnie pełnią bardzo ważną rolę w ulu, ale nie są one jakoś tam niezbędne. Celem takiego zatworu jest zamknięcie gniazda z jednej strony. Stosuje się go najczęściej w okresie zimowym, żeby zmniejszyć kubaturę gniazda. Tym samym, żeby pszczoły mogły skupić się na ogrzewaniu tylko tych obszarów, które są przez nie zamieszkałe. Ja stosuję takie zrobione z ramki wielkopolskiej, bo to jest do ula wielkopolskiego, styropianu i HDF-ki. Płyta, która jest stosowana również do mebli. Zbijam to zszywkami, można gwoździami. Jest to bardzo prosty sposób do zrobienia bardzo szybko kilku zatworów. Ja zrobiłem tego w 20 minut razem z wycięciem wszystkich elementów. Tu pokazuję tylko skrócony czas, jaki polegał na montażu tego. Dodam tylko, że HDF-ka ma wymiar 260 na 360. Takich potrzebujemy dwie sztuki. Styropian to 250 na 350. Dobra, tak już mamy omówioną budowę tego zatworu. Tu mam kilka sztuk, które mam z nadwyżki i mogę się z Wami podzielić. Wystarczy, że polubisz ten filmik i napiszesz w komentarzu, do jakiego ula stosuję te zatwory. Osobom, które wezmą w tym udział, zrobię losowanie jakoś w przyszłym tygodniu i ogłoszę to w jakimś shorcie. Na dziś to już chyba wszystko. Teraz tylko czekam na lepszą pogodę, żeby zajrzeć do uli. Pozdrawiam Was i do zobaczenia.